Witaj na kanale Filtry Wody. W dzisiejszym odcinku wyjaśnię, co kryje się pod terminem twardej wody. Z tego filmu dowiesz się, jakie są skutki korzystania z wody o dużej twardości i poznasz sposoby jej uzdatniania. Twarda woda spowodowana jest obecnością wapnia i magnezu w wodzie, czyli tzw. jonów twardości. Pewnie pomyślisz, to świetnie, mam w kranie wodę mineralną. Faktycznie, te pierwiastki są rzeczywiście korzystne dla zdrowia, jednak w kontekście wody użytkowej są problemem. Tak zwany kamień w wodzie to właśnie tendencja twardej wody do pozostawania osadów, np. na armaturze łazienkowej, płytkach i kabinie prysznicowej, czy też umytych naczyniach. Twardość jako parametr jest stałą cechą wody. Kluczowy jest jej poziom. Aby ocenić właśnie poziom twardości wody, powstała skala, która ją określa. Wartości są podane w stopniach niemieckich. Woda miękka mieści się w zakresie od 0 do 10 stopni w skali niemieckiej, czyli DH. Średnio twarda 10-15 stopni, twarda 15-20 stopni, zaś woda bardzo twarda da wynik w przedziale 20-30 stopni. W naszym kraju są regiony z miękką wodą, ale niestety jest ich niewiele. Większość Polaków ma w swoich kranach twardą wodę. Kiedy warto w takim razie ją zmiękczać? Gdy wspomniane charakterystyczne osady obserwujesz w swoim własnym domu. Są one uciążliwe w czyszczeniu, ale to też nie wszystko, jest to tylko wizualny objaw większego problemu. Jony twardości odkładają się w tej postaci w każdym urządzeniu podgrzewającym wodę, między innymi w czajniku, pralce, zmywarce, bądź tam, gdzie faktycznie tego nie widzisz, czyli w instalacji centralnego ogrzewania i piecu CO. Zmiękczając wodę, oszczędzasz na wydatkach na ogrzewanie i zdecydowanie zmniejszasz awaryjność swojego AGD. Jakie urządzenie Ci w tym pomoże? Zmiękczacz wody to jedyne skuteczne rozwiązanie problemu z twardą wodą. Najlepiej zainstalować go na cały dom, wtedy do każdego punktu poboru wody trafi woda właśnie zmiękczona odkamieniaczem, czyli miękka. Jeśli uznasz, że zmiękczanie wody wniesie sporo korzyści do Twojego domu i budżetu, napisz do nas. Chętnie pomożemy Ci wybrać odpowiednie urządzenie. Skoro zainteresował Cię ten temat, obejrzyj również nasz film, w którym wyjaśniamy, jak działa zmiękczacz wody. Zostań z nami na dłużej, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów o skutecznych sposobach uzdatniania wody.